Cześć wszystkim, znowu w garażu. Dalej dubanina z komarem. Kto widział shorta, ten wie, że robiłem C D I K i C D I jest tak dobrany, że na oryginalnym magnecie odpala, jeździ, ma się dobrze. Muszę przerobić, zrobić podstawę tutaj pod impulsator. No i jest dużo do zrobienia, a urodziny Kuby są już w, w, ogólnie w sobotę, ale w piątek, w piątek robimy dla kolegów z przedszkola. I taki jest plan, żeby w piątek już wraz z nowym pokojem, e, który zaraz zobaczycie, no był ustawiony i taka niespodzianka, że jak wróci po przedszkolu, to jak wróci po przedszkolu, to ma być komar już u góry i taki potajemny pokój ma być mu pokazany. Za chwilę zobaczę, za chwilę pójdę do góry, wam pokażę, jak wygląda pokój. Kuba nie widział nic oprócz malowania jednej ściany. Eee, reszta była robiona, jak go nie było w domu, albo jak już spał. Więc taki temat trochę był Temat był trochę taki ciężki ogólnie do ogarnięcia, ale już jest ogarnięte, jakieś tam może pierdoły zostały, w sensie co będziemy chcieli później zrobić. No i komar musi w czwartek wieczorem, czyli jutro, być wstawiony u góry do pokoju. A mam do ogarnięcia stopkę, bo jest pęknięta, żeby jako tako stał tam. No i do spięcia instalacji, do zrobienia podstawa pod impulsator. Jeżeli to się nie uda, no to trudno, no wstawimy go tak bez, bez tego. Miało być nowe poszycie siedzenia, ale jeszcze nie zamówiłem. No i ogólnie jest dużo do zrobienia, ale myślę, że jak się dowie, że to jest dla niego, to później będzie dłubał ze mną w garażu, więc, więc spoko chyba. Zobaczymy jego reakcję. No tak, kabelki mam pod C D I K podciągnięte, po dwa zostały oryginalne. W ten jeden oryginalny, jakby tą osłonkę peszel, został dołożony jeszcze jeden i dwa są osobno puszczone w ogóle e, Na razie w tych koszulkach to jest tak popuszczone i coś tak, wiecie, jakby to miało być stare, stare, popękane. Tu jakoś to puścimy, że to pójdzie później pod osłonę. Tu delikatnie, więc też się tak nie będzie rzucać chyba w oczy. No to wiadomo, że kto będzie, kto zna temat komara, no to będzie wiedział, że tu powinny iść dwa kable i tu powinny być wsówki, ale no zostaw, zrobimy tak. Może uda mi się kiedyś kupić taką koszulkę właśnie, żeby była taka beżowa. E, beżowa i zrobić to troszeczkę inaczej. Ale na tą chwilę e, moduł wejdzie tutaj, wejdzie regulator gdzieś tam z boku. E, no na razie nie będzie klakson podłączony, bo boję się, żeby, bo instalacja będzie teraz na dwanaście wolt. Boję się, że mogłoby mu się coś stać. Muszę poszukać coś, żeby po prostu zbijać te napięcie na sześć wolt. Czy myślę, że tam jakby było osiem, to by się też nic nie stało. No i na tą chwilę to wygląda tak. Dobra, idziemy do góry, do pokoju, zobaczycie, jak wygląda pokój. A, no i to tyle. Dawno nie było nic na kanale, no ale po prostu czacha dymi aż od, od roboty. Tu jeszcze dostałem kłada do zrobienia po dzwonie. Tu widzicie pogięte. No to jest temat ogólnie na, żeby to zrobić do wakacji. Więc mam dużo czasu, ale no zabiera mi to miejsce. I muszę wypchać pozostałe tematy z blaszaka, żeby po prostu e, móc tym wyjeżdżać, przejeżdżać tam. Ale muszę najpierw ogarnąć wahacze, bo jest zwrotnica urwana, wahacze pogięte i no ogólnie kaszana. Ktoś tam kierownicę już zmienił, ale boję się, że jeszcze jest kolumna zgięta. Tam rama trochę dostała chyba przy mocowaniu wahacza. Będziemy to jakoś tam prostować. Ale sprzęt ogólnie stał, z tego co wiem, bynajmniej dwa lata poprzedniego właściciela. Wyczyszczony gaźnik, można powiedzieć, że na dotknięcie i odpalił. Więc jak na bażanta całkiem spoko. Tak to się tu prezentuje. Tu mam biurko. Tutaj mamy takie jakby obrazy. No więc tam.
Tam mamy naklejkę Crossa, ale nie jestem z niej zadowolony ogólnie. Ale na razie będzie jak ten, później coś zmienimy. Tam jakiś regał na książeczki, takie rzeczy, zabawki. No i gdzieś będziemy musieli ustawić tu komara, myślę. Tam będzie łóżko. Tam będzie łóżko, więc komar albo będzie stał gdzieś tu w poprzek po prostu, czy pod oknem, no tak, żeby, żeby stał, stał na widoku, jak będzie otwierał pokój. No i do komara oczywiście jest tablica. Trzeba będzie ją jeszcze jutro zamontować. A później nie wiem, może gdzieś będzie stała. Dobra, idziemy do garażu. Walczyć dalej z komarem. Nie ma czasu ostatnio naprawdę na nic. Człowiek sobie tyle wziął na głowę i jest ogólnie masakra. Dobra, dorobiłem taką blachę. Wkręciłem szpilki, wkręcę je na klej, zakontruję je nakrętkami i dołożę chyba jeszcze jedną nakrętkę, żeby po prostu tutaj była szczelina, żeby można było ten kabel gdzieś tutaj przepuścić. No gdzieś tak pewnie on tu pójdzie. O, tutaj. Tam będzie połączony jakby tu dalej z instalacją i to by było fajne w sumie. Chyba go tu nic nie skaleczy. Dzień prezentacji. Komar już w pokoju, łóżko w pokoju. Kuba jeszcze w przedszkolu. Za chwilę trzeba po niego jechać. Tak to wygląda. Ciekawy jesteśmy jego reakcji.
To to ja też chcę.
Mam, mamy dla ciebie y, dzisiaj prezent.
Jaki?
No właśnie, chodzi o to, że to jest niespodzianka. Chciałbyś go już teraz i zobaczyć?
Tak.
To chodź. Do góry. Zamknij oczy. Nikoś, chodź. Masz zamknięte?
Tak.
Niko!
No. To chcesz otworzyć? Chodzisz?
Nikoś!
Nikoś, chodź.
Baba. No.
Proszę.
Uuu. Wow. A jak wy to szybko tak zrobiliście? Ale fajne naklejeczki. Ale czemu, mama, czemu jest tylko jedno? Ale czemu fajnie? Ale fajnie. I czemu wy to malowaliście?
No.
Z czym się popsuje? Wow!
Wow.
Kuba, ale za co tu stoi? Jeszcze tego nie wiedziałeś.
Uuu, a czemu?
A czemu on tu stoi?
O, fajnie.
Bo tata chce coś ci powiedzieć.
Co?
Ten komar to jest prezent dla ciebie na urodziny.
To jest twój motor!
Zobacz, jaką masz tablicę z tyłu.
Gdzie? Napis kupę?
No.
Wiedziałam. I mogę usiąść?
I co ty powiesz na...
No.
I co ty na to powiesz? No on jest twój.
Uuu.
Cieszysz się?
A będę mógł jeździć.
No jeszcze będziemy musieli trochę podziałać przy nim, ale to już razem.
Ale tu?
Nie, to do garażu później.
Uuu. Ładnie.
I co ty, Kuba, powiesz?
Fajnie.
<laughs>
To był mój niespodzianka.
To jest twój prezent, no?
Ale to też jest prezent.
Tak, to też ci pokażę to prezent.
Wy to wszystko znaleźliście.
No tu siadaj z Nikoś. Ty będziesz z nim tak jeździł tu. Z tyłu.
U. No bo tak się przewrócę, jak, jak ktoś jest gdzie.
<laughs>
I jedziemy na kole chyba.
No, w powietrzu jest. Nikoś, patrz na mamę.
I.
Nikoś.
Patrzcie, tu zrobię wam zdjęcie. Czekaj to.
Mm, jeszcze. A jak on się nazywa?
Uśmiechnij się!
Nikoś.
Nikaś!
Nikoś na mamę.
Nie. Tata, jak on się nazywa, bo nie pamiętam.
Komar sztywniak.
A, bo jest sztywny, tak?
Bo z tyłu nie ma zawieszenia, tylko ma tutaj nasiedzenie takie ze sprężyną.
A. Mogę zejść. Chociaż. Uuu, mama, co, mama, to jest to mój... Mama, a, a jak wy to szybko samofaliście?
No jak ty spałeś, a jak byłeś u babci, to my wszystko robiliśmy tutaj dla ciebie niespodzianki.
A
<laughs>
Jesteś zadowolony z takiego prezentu?
jakoś... Tak, tak, tak.